A w siódmej dobie pamiętam, gdzie następuje tak zwany przełom kwasiczy, ja miałem takie poczucie mojego ciała, organizmu i samopoczucia, że umieram. Nie? Ja pamiętam, że dzwoniłem wtedy do osoby, która mi o tych głodówkach powiedziała, czy, czy, to, jest mo- czy to jest możliwe, że, że ja nie umrę, że ja to przeżyję.
Czy na pewno teraz mam...
<laughs> Bo to no, były, były lęki, lęki, tym bardziej, że ja eksperymentowałem. Mówię, nie było wtedy tak dostępnych łatwe informacje, jak są teraz, tak? Bo ja pamiętam o postach wodnych, no to przekładano mi z literatury jakiejś rosyjskojęzycznej, tak? Bo, bo nie było nic w Polsce. Teraz to się weźmie, odpali YouTube'a, wszystko się wpisze, wszystko można znaleźć, nie? A to był jednak dwa tysiące trzynasty, czternasty rok, to, to jeszcze tej wiedzy nie było. No i tak powolutku, powolutku wchodziłem coraz bardziej w tą drugą stronę mocy, jakby pozyskiwanie wiedzy, jak można ten organizm jeszcze wzmocnić, jak go oczyścić, jak go naprawić.